Witam serdecznie na kanale IWI Tarot osoby spod znaku bliźniąt. Witajcie kochani, Iwi się kłania. To czytanie jest dla Was na czas od piątego do jedenastego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Pamiętajcie, że to czytanie jest ogólne, nie będą, nie będzie z każdym rezonowało, więc najlepiej, jeżeli jesteś ciekaw własnej historii, odezwij się do mnie na e-mail. Wtedy poprzez prywatne czytanie naprawdę wiele sytuacji można wyciągnąć z kart tarota. Nie spróbujesz, to się nie przekonasz. A tymczasem, no cóż, warto by zasubskrybować ten kanał. Posłuchać, czy te czytania będą w zgodzie z Tobą, czy też nie. Tutaj na tą chwilę tutaj w tym czytaniu będą i będzie i rada, i ostrzeżenie, i oczywiście odpowiedzi anielskie na Twoje pytanie, jakie Cię interesuje. Ułóż sobie już teraz w głowie <clears throat> to właśnie pytanie, jakie Cię nurtuje być może od pewnego czasu. No, co u bliźniąt na ten tydzień? Od piątego do jedenastego czerwca. Już czerwiec, matko jedyna. Dobra. Lecimy z tym koksem. <laughs> Okej. Główna energia. Co przychodzi? Co odchodzi? No, rada nie chce mi wyjść. <laughs> Rada. No i jeszcze ostrzeżenie. Ostrzeżenie dla Ciebie, bliźniaku, mój drogi. Co my mamy tu pod spodem? Wchodzisz z energią. Hmm. Zakochany jesteś w kimś. Rycerz różdżek, paź pentakli. Hmm. Masz wiele osób wokół siebie, a ty jesteś normalnie, masz głowę w chmurach. <laughs> Tutaj widzę kogoś takiego. Możesz to być ty, może ktoś w twoim otoczeniu.
Ale generalnie energia fajna, koło ciebie ludzie weseli. Ktoś uczący jest też, jakiś student. Nie wiem, w każdym razie też tutaj taka energia występuje. Jakieś może będziesz miał nowe pomysły na coś. Hmm. No dobra, patrzymy. Główna energia. Świat. Ojejku, fajna, fajny czas. Ten tydzień. Dlaczego? No, świat staje mm, otworem dla ciebie. Zobacz. Jakiś etap w twoim życiu się kończy, coś się zaczyna nowego. No cóż, tutaj w, w tym tygodniu nie wiem co, co kończyć. U jednych kończy się już szkoła, u innych kończy się związek, u jeszcze innych z, praca, zmiana pracy, yy, przemeblowanie w mieszkaniu. Naprawdę różne sytuacje. Dlaczego świat? Dlaczego świat? Jako główna energia dla bliźniąt. Będziesz myśleć o wyjeździe gdzieś za granicę, o osobach, którzy, które mieszkają za granicą. Mm. Świat. Dlaczego świat? Mhm. Wyjazd. Myślisz o wyjeździe w tym tygodniu? Gdzieś, nie wiem, za granicę, za granicę miasta, za granicę kraju. <clears throat> Rydwan. Możesz jechać z kimś, może do kogoś. Główna energia, albo po prostu myślisz o takim wyjeździe. Może myślisz już o wakacjach. Mhm. <laughs> Dwójka buław. Zbyt piękne by było prawdziwe, co? Móc, a chcie, chcieć i móc, móc, a chcieć. No cóż, może, może są osoby, które będą już realizować te swoje zamiary, zamierzenia już w tym tygodniu, ale są również takie, które będą myśleć o tym, jak pogodzić, dajmy na to, tą swoją codzienność, to co zostawią w domu, a z tym wyjazdem, który zaczynają planować. To jest tydzień, gdzie myślisz, gdzie się zastanawiasz, takie mm, stoisz y, I zastanawiasz się, którą drogą pójść, którą wybrać, jak ogarnąć dwie sytuacje. Czy dwie osoby? Hmm. No dobra, co do ciebie przychodzi? Dwójka pentakli. Wiele możliwości do ciebie przychodzi. Ale też ta niewiadoma, to takie stoisz w miejscu i się zastanawiasz, co zrobić w danej sytuacji. Dwójka pentakli, dlaczego? Co przychodzi do bliźniąt? Co przychodzi do bliźniąt w tym tygodniu? Mhm. No tak, bliźniak z jednej strony y, tworzy sobie bariery. Więcej widzi przeciw niż za jakimś projektem. Jasne, i już mi kurczę karty biegają. Hmm. Ty jakbyś miał nawet przed oczami w tym tygodniu nową miłość, nowe możliwości, to ty ich nie zauważysz? Kurczę. To jest takie mm, zamartwianie się. Y, no ewidentnie tutaj y, w tej ósemce mieczy widzę osobę, która sama się blokuje, która sama, mm, nie wiem, jakby, no nie wiem, chce, a chcesz coś dokonać, chcesz zmian, chcesz zrealizować jakiś plan, ale ty jakoś tak, nie wiem, dlaczego as kielichów, as kielichów, as kielichów, królowa kielichów. Hmm. To jest takie, wiesz, ja tu widzę osobę, która po prostu siedzi w domu albo leży w łóżku, albo pije sobie winko, yy, może w zbyt dużych ilościach, oczywiście nie wszyscy i to jest tylko tak, ja sobie gdybam. W każdym razie chodzi o to, że yy, widzę osobę, która po prostu nie wierzy w swoje możliwości, ma je przed nosem, a ich nie widzi. Raczej widzi to w sferze marzeń niż yy, realnego planu.
Co do ciebie przychodzi? No właśnie to takie... Ta ósemka mieczy, ta ósemka mieczy mówi o, o więzieniu, o tym takim... Ale ty sama, czy sam nie, no, nie chcesz wyjść z tego więzienia? Hmm. A co odchodzi? Dwójka mieczy. <laughs> Dwójka mieczy. Dwójka mieczy, no również mówi o tej niemocy. O tym, że tutaj cię atakują czarne myśli, o tym, że przez nie nie umiesz zadecydować. W tym tygodniu mam wrażenie, że ty nie zdecydujesz nic, bo ty więcej będziesz widział, czy będziesz widziała przeszkód na jakąś sytuację, niż zalet, niż możliwości. Pustelnik odchodzi. Hmm. Jeszcze zobaczę tego pustelnika. To osamotnienie odchodzi. Odchodzi rycerz buław. To, no, dopóki będziesz niezdecydowany, bliźniaku, naprawdę nie jesteś w stanie nic zrobić. Tutaj masz energię piękną na ten tydzień. Tu masz rydwan, masz świat i masz dwójkę buław, czyli to tak wygląda, jakbyś po prostu chciał gdzieś wyjechać, ale się będziesz zastanawiać po prostu, jak ogarnąć tak, żeby byli wszyscy zadowoleni. Hmm. I przez to tutaj przychodzi do ciebie ta ósemka mieczy, która mówi o tym, o tych czarnych wizjach, tym zniewoleniu. Sam siebie jakby tutaj, yy, yy, no powiem, te twoje możliwości są, ale ty sam się jakby yy, dołujesz i ich nie widzisz. Niestety. Jaka jest rada? Rada jest siódemka mieczy. Zacznij kombinować pod siebie, ze zgodzie z sobą. Siódemka mieczy, kombinuj tak, żebyś mógł wyjechać, tak, żebyś mógł realizować swoje nadzieje, plany. Siódemka mieczy. Dlaczego siódemka mieczy jako rada?
No. <laughs> I dziewiątka denarów. Tak byś mógł miło spędzić czas. Tak jak ty tego pragniesz, nawet w osamotnieniu. Nawet sam czy sama wyjedź gdzieś, jeżeli tego potrzebujesz. A jakie jest ostrzeżenie? Ostrzeżenie trójka kielichów. Trójka kielichów, no to mówi o trójkątach. To jest ostrzeżenie o tym, by uważać na jakiejś imprezie. Nas, niekoniecznie impreza musi to być, może to twoje najbliższe towarzystwo. Dlaczego trójka, trójka kielichów jako ostrzeżenie? No, tutaj jest jakiś wyjazd lub u ciebie w domu. Ostrzeżenie. No ktoś tutaj nie jest szczery w twoim otoczeniu. Ktoś mydli ci oczy, także uważaj na to. Ok. Co mają aniołki dla bliźniąt na ten tydzień od piątego do jedenastego czerwca? Odpowiedź na twoje pytanie. No zobaczmy, co tutaj przychodzi do ciebie, bliźniaku. Jaka odpowiedź? Romans, no proszę. Hmm. O cóż tu chodzi? Bardzo ważny związek pojawi się lub dopiero co zamanifestował się w twoim życiu. To romantyczna relacja, na którą czekałeś. Jak wszystkie związki partnerskie, tak i ten może mieć swoje wzloty i upadki. Ale nie pozwól, by cię to powstrzymywało lub pozbawiało pewności siebie. Zaufaj, że miłość wchodzi do twojego życia po to, by w nim pozostać. Jeśli twoje pytanie dotyczyło związku, w którym się aktualnie znajdujesz, możesz spodziewać się, że jego strony będą ze sobą jeszcze bliżej. Przeszłe utarczki odejdą w niepamięć, a zaufanie zaprocentuje wejściem relacji na nowy poziom.
Każdy związek ma bowiem swoje wzgórza i doliny. Niniejsza karta wskazuje, że związek ma tendencję wzrostową i wejdzie na nowy poziom poświęcenia i intymności. Karta ta może oznaczać również zaręczyny, małżeństwo lub formę silniejszego zobowiązania się wobec siebie dwóch osób. No proszę. Więc są tutaj możliwości. Ten świat mówi o końcu jednego cyklu, rozpoczęcia kolejnego, ale tak naprawdę od Ciebie będzie zależało, jak ten czas spożytkujesz dla siebie. Dobrze, kochani, to wszystko z mojej strony. Mam nadzieję, że pomogłam w jakiś sposób i trzymajcie się do następnego razu. Pa!